Okay, let's go.
Cześć, cześć, cześć moi drodzy. Witam serdecznie na kanale Skrzydła Mazowsza. Jest 2 sierpnia 2025 roku. Piękny poranek, 4:30. No, pobudka dzisiaj trochę wcześniej, żeby zdążyć na mgiełki. ICM pokazuje fajną pogodę do latania. Wczoraj polataliśmy, dzisiaj również. No, ale w międzyczasie również popadał deszcz. Także co, mam nadzieję, że i dzisiaj się uda. Do zobaczenia.
No moi drodzy, udało się polatać. Kamerka mi się wyłączyła nad samym lotniskiem, już podchodząc do lądowania. No ale to nic, to najważniejsze, że polatane, pośmigane. Dzisiaj znowu z Mariuszem. No, <laughs> udało się polatać nad mgiełkami. Fajne chmurki, także kolejny dzień lotny zaliczony. No a już z daleka było widać, że idą burze. Gdzieś tam koło Przytyka już zaczął padać deszcz, te smugi deszczu było dosyć mocno widać. Także co, dzięki za oglądanie, że jesteście. Zapraszam do oglądania dalej Skrzydeł Mazowsza, tych, co oczywiście weszli po raz pierwszy. Zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania mojego kanału, tego co robię, bo zawsze to jest dodatkowa informacja dla mnie, czy to co robię, robię dobrze. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!